Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. A B C żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. Dziś kilka słów o kurkumie. Jest ona dziś bardzo dobrze znaną przyprawą, często stosowaną w kuchni, o dobrych walorach smakowych i nadająca ciekawy kolor potrawom, a także o walorach prozdrowotnych. Swoje niezwykłe właściwości kurkuma zawdzięcza kurkuminoidom, które charakteryzują się właściwościami przeciwzapalnymi, przeciwnowotworowymi, przeciwwirusowymi oraz antyoksydacyjnymi. Kurkuma była i jest zalecana, na przykład w celu modulowania funkcji układu odpornościowego, może bowiem ona działać wspierająco w infekcjach wirusowych i bakteryjnych. Badania pokazują skuteczność kurkumy w tonizowaniu układu nerwowego, może więc wspomagająco działać przy leczeniu Parkinsona, Alzheimera czy depresji. Kurkumina wykazuje działanie przeciwpasożytnicze, przeciwbólowe, przeciwstarzeniowe. Kurkuma przynosi korzyści w zaburzeniach żołądkowo-jelitowych, na przykład hamując wzrost bakterii Helicobacter pylori. Pobudza wydzielanie żółci, działa również ochronnie na wątrobę. Na koniec tej bardzo ukróconej listy leczniczego oddziaływania kurkumy można dodać, że działa ona wspierająco w leczeniu nadwagi i otyłości, gdyż wpływa na obniżanie stężenia glukozy, czy przeciwdziała odkładaniu się frakcji L D L cholesterolu i zmniejsza stężenie całkowitego cholesterolu oraz reguluje funkcję adipocytów. Niestety badania pokazują, że wszystkie te prozdrowotne działania wymagają dość dużych ilości kurkumy, dlatego często łączona jest ona w celu zintensyfikowania działania z piperyną i takie można właśnie znaleźć suplementy na półkach sklepowych. A co można zrobić we własnej kuchni? Warto podawać kurkumę z tłuszczem i z pieprzem, dlatego przygotowywując posiłek, kiedy dodajemy pieprzu, warto dodać szczyptę kurkumy. Świetnie sprawdzi się ona na słodko, czy na słono, w zupach, czy do mięsa, zwłaszcza przyrządzanego orientalnie. Do szejków, do koktajli warto dodać więcej kurkumy, gdyż smak pewnie zostanie zatarty przez inne składniki. Leczniczo poleca się spożywanie kurkumy w postaci tak zwanego złotego mleka, czyli dwuskładnikowego napoju składającego się z mleka roślinnego, może być też zwierzęcego, oraz pasty z kurkumy. Kurkuma należy do przypraw dobrze tolerowanych i nietoksycznych i raczej nie istnieją przeszkody do jej stosowania. Jednak kurkuma przyjmowana w dużych dawkach może potencjalnie wchodzić w interakcję z lekami, dlatego uwaga na łączenie leczenia konwencjonalnego z suplementami, gdyż działanie obu terapii może się znosić. Na ilość kurkumy także powinny uważać kobiety ciężarne ze względu na możliwe skurcze i zagrożenie poronieniem oraz osoby zmagające się z kamieniami żółciowymi również ze względu na obkurczanie pęcherzyka żółciowego i możliwy ból. Pomimo wszystko jest to przyprawa warta rozważenia w diecie lub przynajmniej spróbowania, do czego jak zawsze serdecznie zachęcam.